Pragnę podziękować gorąco za ten wielki przejaw życzliwości pana ambasadora wobec naszej uczelni. Ma to podwójny wyraz, bo jest to przypieczętowanie czy potwierdzenie bardzo dobrej współpracy Francji oraz naszego uniwersytetu, bardzo ożywionej, liczymy na to, rozmawialiśmy przed chwileczką o tym, że będzie jeszcze bardziej ożywiona. Z drugiej strony radujemy się, że Ekscelencja zechciał osobiście pofatygować się do Lublina na K U L, aby wręczyć tak wysokie odznaczenie dla naszej koleżanki. Gratuluję serdecznie koleżance, cieszymy się również, bo sukces koleżanki jest również naszym sukcesem.
Cieszę się bardzo, że mogę dziś w Lublinie na tak renomowanej uczelni wręczyć Pani Order Palm Akademickich. Wiem, że swą wyjątkową karierą uniwersytecką zasłużyła Pani już Pani na uznanie ze strony władz tego uniwersytetu, o czym świadczy między innymi powierzenie Pani funkcji pełnomocnika rektora K U L do spraw jakości kształcenia. Teraz kolej na Francję, która wyraża uznanie dla zasług Pani profesor, o której e, można by e, prawie powiedzieć, że jest niemal w połowie profesorem francuskim. Skoro część studiów wyższych odbyła Pani we Francji na Uniwersytecie Paris dziesięć Nanterre. Jako nauczyciel, nauczyciel akademiki i dyrektor Instytutu Filologii Romańskiej Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, wyróżniała się Pani zawsze wyjątkowym zaangażowaniem i niezawodnym oddaniem na rzecz promowania języka francuskiego w Polsce. Ponadto jest Pani niezmiernie aktywnym partnerem Ambasady Francji, jej działu, jej działu do spraw edukacji, a także Instytutu Francuskiego w Polsce. Szanowna Pani Profesor, droga Pani Urszulo Paprocka Piotrowska, Francja pragnie dziś wyrazić swą wdzięczność i uznanie dla Pani, dla Pani zasług, odznaczając Panią Orderem Kawalera Palm Akademickich.
Jest to niewątpliwie dla mnie ogromna radość i ogromny zaszczyt. Jest to też, nie ukrywam, ukoronowanie ostatnich wielu lat mojej pracy i mojej kariery uniwersyteckiej. Ale tak jak powiedziałam, to jest zasadniczo dla mnie zobowiązanie. Zobowiązanie do tego, aby nie ustawać, aby pracować dalej. Ale też to, co jest niezwykle istotne, to uniwersytet mnie wykształcił, to uniwersytet dał mi możliwości takiej pracy, a nie innej, więc owszem, order przyznany został nominalnie osobie, która pracuje na uniwersytecie, ale odznaczenie należy się, myślę, całej społeczności akademickiej, tym wszystkim, którzy umożliwili takie, a nie inne działania.
Urszula Paprocka au nom du ministre des Chevaliers dans l'ordre.
No, to jest wyróżnienie e, rządu francuskiego dla osób, które chcemy wyznaczyć z, z racji ich usług w promowaniu języka francuskiego albo e, kształcenia studentów. I e, no, to jest bardzo prestiżowe wyznaczenie. E, I jestem bardzo dumny, że właśnie minister Edukacji Narodowej e, potwierdził naszą prośbę e, dać takie wyróżnienie e, pani profesor Paprocka Piotrowskiej.